Na dole ekranu widzą Państwo teraz bardzo ciekawy układ liczb. To nie jest szczęśliwy układ z totolotka ani szyfr tajnych służb.
Idziemy.
Skrzynki, a tarczą wszystko nakładać.
Jak dojdziemy do skrzynki, to rzucę ci hejże czy coś takiego, tak?
Ja.
Dobra. Idziemy, kręcimy. Ja. No nareszcie. Ale tu gorąco. <laughs> Nie. Umieram. <laughs> Och, przepraszam, że na mnie czekaliście, ale korki były na ulicy. Już wam tutaj puszczam, co wam mam pokazać. Zapraszam do oglądnięcia materiału. Jak widzicie, jest to I P naszego serwera cyanroot. Nazywa się on cyanroot United. Naprawdę jest tam miła atmosfera, można tam pograć bardzo miło. Admini są naprawdę pierwsza klasa, powiem wam naprawdę szczerze. <laughs> Widzę, buźki się cieszą, tak, tak, już, już, już chcecie grać, tak. Zaraz idziemy, będziemy pykać, tak, jak widzicie. Także I P możecie sobie zanotować, za chwilę wam podam jeszcze raz. A teraz wam pokażę, o właśnie, to jest, y, to jest y, adres naszej strony internetowej, na której można się zarejestrować, można wstawić screenshoty, ewentualnie ściągnąć Counter-Strike'a na Steama, ściągnąć muzykę, nie wiem, jakieś pliki do Counter-Strike'a, wszystko ogólnie na cyanroot znajdziecie dosłownie wszystko. Admini tam też naprawdę pierwsza klasa. Dobrze, dziękuję za uwagę, a teraz zapraszam was wszystkich na, do sali gamingu. Pogramy sobie, zapraszam, zapraszam, śmiało, śmiało. A więc jesteśmy na miejscu. No, nowe ubranie pasuje ci jak ulał, jak nic. Dobra, nic, trzeba zaczynać. Wbij teraz na serwer cyanroot. Tak, tak. O, dobrze, find server. Mhm. I teraz to, co ci ostatnio podyktowałem. Nasze I P. O, o, jest, dobra, już się łączy. Mhm. O, jak się szybko łączy, szybki serwer. Dobra. No i teraz, o, ile graczy! Nie, trzeba będzie ci pokazać, jak się ładnie gra. Wbij na, wbij na, na przykład do C T. Mhm, tak. No i wybierz sobie model gracza. I zaczynamy. Kup sobie M cztery najlepiej, masz kasę. Kupuj, kupuj. Biegniemy. <laughs> Biegnij, biegnij. Mhm. Patrz, wróg będzie na prawo, na sto procent na prawo. Na sto procent. Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Zajmiesz go! O! Ładnie! Głowa! O, ładnie. <laughs> Nie, no nie mogę, głupie to jest.
Everybody in the club.
So let's rock.